Cześć psiodróżniku! Dzisiaj porozmawiamy sobie o miareczkowaniu.
Czym jest miareczkowanie?
Miareczkowanie to takie badanie, gdzie weterynarz sprawdza, czy nasz kudłaty przyjaciel ma odpowiednią ilość superbohaterów we krwi, czyli przeciwciał. Ci superbohaterowie są jak drużyna gotowa bronić naszego psiaka przed wszelkimi zagrożeniami, a wśród nich takie jak nosówka czy wścieklizna.
Po co nam miareczkowanie?
No to teraz mamy temat, czyli tak, miareczkowanie to taka podróżnicza procedura, która może nam ułatwić życie, zwłaszcza jeśli planujemy wyjazd z naszym psiakiem poza granice Unii Europejskiej. Ale spokojnie, to żaden must have na liście przed wyjazdem do Paryża, bo na terenie Unii Europejskiej nie musimy się tym przejmować. Ale uwaga, jeśli planujemy przywozić naszego czworonożnego towarzysza z państwa, które leży poza Unią Europejską i nie jest na specjalnej liście, to powinniśmy zadbać o takie miareczkowanie odpowiednio wcześniej, bo bez tego możemy sobie pozwolić na małe wygnanie naszego pupila z Unii Europejskiej, a to już niezła przygoda. Możemy temu łatwo zaradzić. Wystarczy postępować zgodnie z procedurami, a ominie nas okres kwarantanny. Ale to w następnej części tego odcinka. Pewnie sobie teraz myślisz, że to jest jakiś dramat, ale spójrz na to z innej strony. Dzięki miareczkowaniu mamy pewność, że nasz pies ma tę magiczną ochronę na konkretne choroby zakaźne, co minimalizuje ryzyko, że będzie rozdawał te niechciane prezenty. I to jest właśnie dowód na to, że dbamy nie tylko o zdrowie naszego psiaka, ale również o zdrowie reszty świata. A jeśli mamy już ten certyfikat, to możemy się zrelaksować. Ale pamiętajcie, żeby trzymać się regularnych szczepień przeciwko wściekliźnie, bo to jest takie jakby odświeżenie naszego miareczkowania.
Ale jak wygląda takie badanie?
Weterynarz zabiera troszkę krwi naszemu przyjacielowi, która idzie na specjalne testy sprawdzające ilość przeciwciał. To tak jakbyśmy sprawdzali stan odporności naszego psa do odpornościowej potyczki z wirusem wścieklizny. A potem efektywny finał, czyli wyniki testu. I teraz możesz z dumą powiedzieć, że twój pies to mistrz odporności.
Jaka jest procedura?
Musimy uzbroić się w cierpliwość i dobrze planować nasze przygody, ponieważ cała procedura potrafi trochę potrwać. Na początek lekarz weterynarii pobiera próbkę krwi naszego pieska i tutaj musimy pamiętać, że badanie musi zostać przeprowadzone na próbce krwi pobranej nie wcześniej niż 30 dni od daty szczepienia przeciwko wściekliźnie. Zadbajmy również o to, aby ta czynność została udokumentowana w paszporcie naszego pieska. Nasz lekarz nie wykonuje badania na miejscu. Przekazuje je do specjalnego zatwierdzonego laboratorium. Dlatego również należy planować takie badania z wyprzedzeniem. Po otrzymaniu pozytywnego wyniku otrzymujemy certyfikat, a nasz lekarz potwierdza wyniki i przeprowadzone badanie w paszporcie naszej pociechy. I to tyle. Teraz możemy zabierać się w podróż. Ale pamiętajmy, że opisujemy jedną czynność, a jest ich przynajmniej kilka. Zapraszam Cię więc do śledzenia tego kanału, abyś nie musiał przeszukiwać internetu w poszukiwaniu informacji. Jestem tutaj, aby ułatwić psiodróżnikom życie i pokazać, że podróżowanie z psem jest naprawdę fajne.
Jakie są konsekwencje braku badań?
Więc jak planujecie jakąś większą eskapadę z waszym pieskiem, to warto mieć takie miareczkowanie zrobione. Bezpieczeństwo naszych czworonożnych przyjaciół jest przecież sprawą priorytetową. Jeśli nie poddaliśmy psa badaniu miareczkowania, to najprawdopodobniej zostaniemy cofnięci do kraju, z którego przybyliśmy. A wtedy, wykonując badania poza granicą Unii Europejskiej, będziemy musieli odczekać 3 miesiące, zanim będziemy mogli wrócić z naszym towarzyszem podróży. Wyobrażacie sobie taką sytuację? To takie przymusowe wakacje, ale żeby ktoś jeszcze chciał nam wysyłać pensję, byłoby cudownie. Ale wróćmy z bujania w obłokach.
Bo sytuacja może się zaostrzyć, gdy kontrola graniczna zasądzi uspanie naszego przyjaciela. Niestety taką sytuację również musimy brać pod uwagę, ale jesteś tutaj, co mnie bardzo cieszy. To oznacza, że udało nam się wykonać naszą misję. Zostań z nami i zarażaj innych bakterią psiodróżnika. Udostępnij ten film, zostaw lajka, zostaw suba. Niech psiaki będą z nami zawsze i wszędzie. Pamiętaj, to co łączy nas, to wspólnie spędzony czas.
Zupełnie nieśmieszny making of.
Siedź na dupie. Zaraz pójdziemy.
Pewnie sobie teraz myśl... Tosia, obaliłem to, ale również o... To słychać. Ale wróćmy w... Jak wąż, nasz odpowiedzi pie. <laughs> Ale uwaga.
Dziękuję za uwagę.
<laughs> Dziękuję.
Wystarczy.
Ja Dobra.
Fajne.